Witam, witam, ja jestem Efekac56, a to jest mój kolejny, trzeci raz nagrywany odcinek z Outlasta. Trzeci raz. No to gramy dalej. Na tym odcinku będę szukał cały czas baterii. Aha. Nie wiem, co on tam chciał robić, ale wiem, że coś mu nie wyszło. Witam, dobra, jedziemy dalej. Co trzeba robić? Ja nie wiem, co trzeba robić. Ja tylko wiem, że trzeba szukać baterii. No teraz się tego nie przestraszę. Uwaga, 3, 2, 1. I tak się troszkę przestraszyłem. O. I teraz będą takie fajne głosy. Dobra, mówię wam, nagrałem ten odcinek trzeci raz. I się znudziło troszkę. A za chwilę z góry spadnie grubas. I trzeba będzie wejść tutaj. No. O, cześć. Aż się nie spodziewałem tego, że ty tutaj będziesz. A ja tego teraz nie chciałem. Daj przejść, dzięki. Do widzenia. Co jest? No kurwa, czemu? No tak, ale wtedy mnie nie zauważył. Ja się bałem. Znowu! Czemu no? Nie wiem, czemu tak jest, ale muszę coś zobaczyć. Puk. Puk. A, dlatego, koszmarny. Będę musiał się schować tutaj. O fuck. A wiesz, że tym razem mnie nie zauważysz? Tym razem nie będę głupi. Idzie w lewo. Nie, w prawo. Nie, w lewo. No idź w lewo.
<laughs> Gdzie teraz pójdę? Oh fuck. Oh my god. To jest żałosne. On teraz mnie zauważy i mnie zabije. Nie mnie. Jak mnie, to cię wyjebie. Do widzenia. Dobra. Ci za to nie wyjebie. Hell yeah. Jedziemy dalej. Żałosna gra. Żal mi ich. Jak taki grubas może być szybszy ode mnie? Grubas jeden. O, cześć. <laughs> No fajnie. Trzeba iść dalej. Dum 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 dum. Dobra. O, odcinek trwał dokładnie tyle. Teraz troszkę szybciej mi się udało. Dobra. No.
To jedziemy dalej. Tutaj jeszcze nie byłem. Ała. Jedziemy, idziemy, wspinam <gasps> się, cześć. Ale i tak tam się nie dojdzie, to jest lepiej, chyba. Widać, że jest lepiej. Przecież tutaj jest światełko. O nie, te baterie. Ja pierdolę. To troszkę żałosne. Zobaczę, ile mam baterii. Mam jedną baterię. Jedziemy dalej, lej, lej, lej. Lej, ha. Father Martinez! Siema Martinez! Co? Czemu spieprza? Sam nie wiem. Głupi. Witam. Cześć. Nie zabijesz mnie.
I can tell we're the same.
No dobra, i tak mi nic nie zrobisz. Schodzę na dół i kończę! <laughs> No dobra. Mam nadzieję, że fajny odcinek wam się spodobał. I mam nadzieję, że będziecie go oglądać dwa razy. A czemu dwa, wiecie? Bo nie raz. Dobra. Aha. To nie ma robaków w takiej wodzie? No, spoko. To było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć.